Najlepsze lata poświęciłam temu sportowi. Kiedy byłam młoda, mogę spędzać cały czas na treningach. Nic innego nie chcę robić. Postaraj się, Mayumi. To rozstrzygający moment mistrzostw. Nazywałam się Mayumi. Myślałam tylko o sporcie, tylko o koszykówce. Zawsze o koszykówce. O niczym innym. I tak najlepsze lata spędziłam na boisku podobnym do tego. Wzruszająca historia. Nie mamy wyboru, trzeba połamać mu nogi. Niemożliwe, przejrzą nas. Przestali bać się widma. Jeśli złamie nogę, powiedzą, że to zemsta duchów. Słuchaj mnie uważnie. Bardzo mi się podobasz. Nauczę cię czegoś. Pomoże ci to w walce z zespołem Riten. Nie trzeba, dziękuję. Nie bądź taki pewny siebie. Posłuchaj dobrej rady. Nawet przy zmianie techniki gry, najważniejsze jest poznanie ducha koszykówki. To jedyna rada, jakiej mogę ci udzielić. Niech pani słucha, nie interesuje mnie duch koszykówki. Co wyprawiasz? Wysłuchasz mnie, uparciuchu? Graż w ataku zamiast w obronie. Musisz zawsze grać jak należy. Obserwuj mnie i odbierz piłkę. Jeśli zdołasz. Zamknij dziób. Numer 15, błąd techniczny, dwa punkty dla Riten. Nieprawda, panie sędzio. Kolejny błąd, nie wolno niegrzecznie odzywać się do sędziego, dwa rzuty wolne dla zespołu Riten. Ale tu jest widmo, które sobie ze mnie kpi. Co ty gadasz? Mam cię wykluczyć z gry? Mówię prawdę, tu jest duch, który chce mnie przestraszyć. Cicho, przepraszam, to się już nie powtórzy. Temu chłopcu chyba brakuje którejś klepki. To wspaniały gracz, szlachetny i dobry chłopiec. Nie pozwolę tak mówić o nim. Zrozumiano? Ależ ze mnie głupiec. Błąd techniczny zespołu Serin. Sześć rzutów wolnych dla Riten. Co oni wyprawiają? Pan Beda jest bardzo zdenerwowany. Musimy grać jak nam kazał. Podaj piłkę. Dość tych żartów. To nie moja wina, to Beda. Ale boli. Jesteście do niczego, za słabo oberwał. Tak bardzo mnie boli. Zrozumiałeś już? Chcą cię sfaulować. Daj mi wreszcie spokój, rozumiesz? Chcę ci tylko pomóc, posłuchaj mnie. Wierzysz mi już? Przecież ja chcę ci pomóc. Są bardzo silni, a pani jest stara. Może masz rację, ale na pewno mi się uda. Chcę choć jeszcze raz zagrać. Pozwól mi spróbować. To niemożliwe. A jak ci złamią nogę? Bardziej już mnie nie może zaboleć. Idę grać. Jaki on głupi i uparty. Co z tobą, Gigi? Spróbuję jeszcze. Oto mój rzut banan. Nie do wiary, mimo iż go tak boli, bardzo dobrze gra. Za słabo oberwał, trzeba złamać mu nogę. Dosyć tej nieczystej gry. Jestem bardzo na ciebie zła. Wstydziłbyś się. Zostaw, nie ruszaj maski. Nigdy bym się tego po tobie nie spodziewała. Jesteś niegodnym wnukiem, bardzo złym człowiekiem. Co masz na swoją obronę? Proszę cię, nie. Wróciłam z zaświatów obejrzeć piękny mecz, a zobaczyłam niedobrego wnuka. Ale przynajmniej poznałam prawdziwego mistrza. To Gigi, któremu uszkodziliście nogę. Cieszę się, że mogłam go poznać. Nie chcę cię więcej widzieć. Jestem zmęczona. Żegnaj. Babciu! Brawo, udało się! Powiedzieli, że to mściwe widmo. Baw się, Gigi, póki możesz. Kiedy się spotkamy i poznasz mój zabójczy rzut, nie uda ci się przed nim uciec. Mój rzut banan był niezawodny, ale gdzie starucha? Jest! Proszę pani! Nie bój się, nie chcę cię przestraszyć. Pocałuję cię na pożegnanie. To ty na pewno zostaniesz mistrzem. Nie trzeba. Wygłupiałem się tylko dla zabawy. Najważniejsze, że dzięki mnie znów wygraliśmy. Do zobaczenia, mój drogi.